Hej, dzisiaj chciałem zacząć już mówić na temat zimowania. Mamy już prawie połowę września, także niedługo trzeba będzie już zaplanować, jak przezimować cytrusa. Jeśli chodzi o cytrusy, nie lubią one przymrozków. Są gatunki, które przymrozki znoszą, ale większość hobbystów, które zajmuje się cytrusami, posiada jakieś podstawowe cytrusy, jak cytrynę, pomarańcze, mandarynkę, kumkwata. Są to cytrusy, które powiedzmy tam do -1 stopnia można zostawić na dworze i wiele się nie stanie, ale lepiej znaleźć jakieś odpowiednie miejsce do przezimowania takiego cytrusika. Są dwie opcje, jak przezimować takiego cytrusa. Jedna to jest powiedzmy poza domem, czy tam częścią mieszkalną, czyli powiedzmy w garażu, gdzie jest dużo światła, lub na strychu, jeśli ma się jakieś okno dachowe, lub w szklarni. Optymalna temperatura zimowania cytrusów to jest 5 do 10 stopni. Ja swoje cytrusy zimowałem w temperaturze 4 do 5 stopni zeszłą zimę i całkowicie dobrze im to wyszło. Jeszcze szklarni nie miałem w tym roku, więc w domku ogrodowym, w takiej foliówce, zobaczcie na zdjęciu, tam trzymałem swoje cytrusy z ogrzewaniem, termostatem i tam też się starałem trzymać około 4 stopni Celsjusza. To całkowicie dobrze wyszło. Ale jeśli nie mamy powiedzmy garażu lub strychu z dostępem do światła i nie ma możliwości powiedzmy wystawienia na klatkę schodową cytrusa, żeby powiedzmy nie dostał nóg i nie zniknął, to musimy go przezimować w domu. No i jedyna taka opcja wtedy, jak w domu zimujemy, to jest parapet. Najlepiej jakiś zachodni lub południowy. Najlepiej południowy, żeby jak najwięcej tego słońca było. No i teraz to też jest kwestia właśnie temperatury i słońca, naświetlenia, ponieważ im wyższa temperatura, tym więcej słońca cytrus potrzebuje. A jak wiadomo, jesienią, zimą dni stają się coraz krótsze. I problem jest taki, że on nie dostaje wystarczająco słońca i jeśli włączymy ogrzewanie i mamy tam powiedzmy w pomieszczeniu 22-23 stopnie, a światło jest za mało, no to cytrus wariuje, nie wie co się dzieje, zaczyna gubić liście i można stracić cytrusa przez okres zimy. Dlatego jeśli mamy jakieś pomieszczenie w mieszkaniu, gdzie jest parapet właśnie na stronę wschodnią, południową lub zachodnią i gdzie powiedzmy nie mamy więcej niż 20 stopni w pokoju, że nie jest to jakoś bezpośrednio nad kaloryferem, No to taki cytrus może przezimować. Cytrusy lubią też wilgotne powietrze, więc jeśli zimujemy je właśnie w mieszkaniu, musimy pamiętać, żeby zraszać takiego cytrusa chociaż raz na 2 dni. Na pewno mu to pomoże z przezimowaniem. No i co jest bardzo, bardzo ważne, nie przelać. Cytrusy, mimo że w mieszkaniu nie zapadną, powiedzmy, w taki stan zimowy, to nie potrzebują tak dużo wody. Więc taka moja wskazówka, jeśli chodzi o podlewanie, podlejmy raz porządnie. Niech ta woda przez całą bryłę przeleci. To, co zostanie na podstawce, wylejmy i podnieśmy sobie tą donicę. Zobaczmy, ile waży. Zapamiętajmy mniej więcej tą wagę. Poczekajmy trochę, aż ona przeschnie i wtedy też zobaczmy, powiedzmy, jaka jest ta waga. I wtedy mniej więcej będziecie wiedzieć, ile waży sucha bryła, a ile waży mokra bryła. To Wam na pewno pomoże, ponieważ w okresie zimowym, jak będziecie podlewać, ten cytrus nie będzie brał dużo tej wody z bryły i może być tak, że górna warstwa Wam przyschnie i będzie Wam się wydawało, że cytrus ma sucho, mimo że w środku bryły jeszcze będzie dużo wilgoci i będziecie po prostu dolewać tej wody cały czas. A taka przelana bryła to jest no, martwy cytrus. Zaczną korzenie gnić i stracicie swojego cytrusa. Łatwiej jest cytrusa przelać, niż żeby cytrus Wam wysechł. Więc najlepiej koło wtedy 20 stopni zraszać i na parapecie. To jest taka opcja domowa. Jeszcze jest jedna możliwość, to lampy LEDowe. Są specjalne lampy do cytrusów, to znaczy do cytrusów, do roślin, które mają parametry, powiedzmy takie jak światło słoneczne, które dużo dają. Byłem sceptycznie nastawiony do tego, ale powiem Wam, że w zeszłym roku przezimowałem część cytrusów na strychu, mimo że nie mam tam żadnego okna, zero światła słonecznego i 12 stopni miałem tam przez zimę i cytrusy super przezimowały, naprawdę super. Także byłem pozytywnie zaskoczony. Myślę, że w następnym odcinku pokażę Wam moje lampy LEDowe, jakie są mniej więcej ceny i jak je zamontować, jak je używać. To będzie na pewno ciekawy odcinek i na pewno pomoże Wam w przezimowaniu cytrusów.
Jest to łatwy, w miarę tani sposób, ponieważ takie lampy kosztują około 100 zł. Biorą naprawdę niedużo prądu, bo mniej więcej 20-30 W. Więc jest to naprawdę dobra opcja, żeby tak też przezimować swojego cytrusa. Czyli powiedzmy wtedy możecie go przezimować w piwnicy, w garażu, jeśli nie macie tam okna i na pewno jest to jakaś tam właśnie opcja zimowania, jeśli nie mam odpowiednich warunków. Cytrusy na pewno Wam trochę liści zgubią, to się nie przejmujcie, odbiją na wiosnę. Możecie zacząć się martwić w momencie, kiedy zaczną Wam gałązki przesychać. To też może oznaczać, że przelewacie go. Także bardzo uważajcie i w okresie zimowym nie dajemy nawozu. To jest bardzo ważne. Także w następnym odcinku opowiem troszeczkę o lampach LEDowych.